Cześć, jestem Małgosia Jera, obecnie jestem studentką Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie i pracuję w Alior Banku. Może to zabrzmi trochę poważnie, ale życie to kwestia wyboru. Kilka lat temu wybrałam jako szkołę średnią technikum ekonomiczne w Brzozowie.
Cześć, na imię mam Natalia, jestem absolwentką Zespołu Szkół Ekonomicznych. Widzę, że przygotowujecie się do Dni Otwartych, dlatego chciałabym Wam powiedzieć coś o szkole, którą ukończyłam.
Uważam to za świetny wybór, ponieważ szkoła pozwoliła mi się dobrze przygotować do matury i dostać na jedną z najlepszych uczelni ekonomicznych w Polsce. Brzozowski Ekonomik to świetna kadra, fantastyczna atmosfera, bardzo dobre doświadczenie. Ja już kiedyś wybrałam, teraz kolej na Was.
Myślę, że technikum ekonomiczne jest świetnym wyborem. Obecnie studiuję Human Resources Management na Uniwersytecie w Londynie. Myślę, że wiedza i umiejętności, które zdobyłam w tej szkole, przyczyniły się do mojego sukcesu za granicą. Jestem bardzo szczęśliwa i spełniona i tego Wam życzę.
Bo ci powiem, że za naszych czasów to inaczej.
Tak. W ekonomiku.
Było w ekonomiku inaczej.
Pamiętasz? Pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam.
No.
Oj, te czasy.
A kiedy to było?
Oj, człowiek jak tak wraca wspomnieniami.
ZSE, ZSE, I like it.
Tak, tak.
Tak.
Te próby, to wszystko.
Mhm.
Z kabaretem. Walcie, pamiętasz?
Pamiętam, byliśmy.
Pizza za darmo była.
Wyjazd. Nie, tego nie.
I drinki, a nie ty drinka piłaś, a browar.
Były czasy, były.
Piękna czas, ale to już wjazdy, wyjazdy, wsady, wyciągi.
Wyjazdy, wyjazdy.
<laughs> Wszystko było.
Ale przyjaźnie.
Nawet liceum nie miało takiego kabaretu jak my. Się łeza.
Mieszka gratis, pomyślałam.
Nie, nie, nie. O, i łezy płyną. Człowiekowi.
Dobra, nie no, my tam sobie.
Także
Pozdrawiamy i zapraszamy i tak.
i zapraszamy.
Cześć.
Cześć, jestem Eliza, jestem uczennicą pierwszej klasy technikum ekonomicznego.
W szkole jest bardzo fajnie, panuje tutaj bardzo dobra atmosfera.
Nasz dyrektor ma zawsze super poczucie humoru.
No.
Kiedy tu przyszedłem do szkoły, od razu moje życie się odmieniło na lepsze.
W szkole panuje bardzo miła atmosfera, można tu poznać bardzo ciekawych ludzi.
Od razu ujrzałem moich wspaniałych kolegów, te chmury, wszystko dookoła.
Ekonomik jest chyba najlepszą szkołą tutaj w Brzozowie. Są tu bardzo ciekawi ludzie, nie nudzi się na przerwach. Można nawiązać bardzo dobre kontakty.
Poczułem się lepszym człowiekiem.
Rafałku, dlaczego przyszedłeś do ZSE?
Bo mi mama kazała.
Można nabyć fajne kwalifikacje, po których na pewno znajdzie się pracę bez większego problemu.
Bo byłem w Sanoku i mnie wyrzucili ze szkoły.
A dlaczego ZSE jest okej?
Tak. W głębi serca to ja kocham ZSE.
Sebastian?
No, to ja przyszedłem do ZSE, bo usłyszałem, że tutaj jest bardzo miła atmosfera. Nie narzekam, nie narzekam, przyszedłem, bardzo mi się spodobało. Zapraszam tutaj wszystkich do ZSE.
Są ciekawe profile.
Świetni nauczyciele.
Podoba mi się ta szkoła, bo są fajne zajęcia
Jest ogólnie. Tak? Fajna. To jest w głębi nas, musimy głębsze przemyślenia poruszyć nad tym. Skupmy się.
Jaka?
Miodziastyczna.
Dlaczego?
Bo są bardzo fajni ludzie w tej szkole.
Mi się tu podoba, bo tu są wspaniałe nauczycielki.
Dziewczyny.
Dziewczyny, takie naprawdę. I każdy znajdzie coś dla siebie.
Słucham was.
Ja nie wiem.
Co się wam w ZSE podoba?
Wszystko.
Bo?
Bo jest cool.
Nie!
Gabryś, podoba ci się w ZSE?
Tak.
No to my uważamy, że ta szkoła jest fantastyczna, ponieważ są świetni nauczyciele, uczniowie są też bardzo inteligentni i w ogóle. No i tyle, nie wiem, co dalej powiedzieć.
Ja się nie wypowiadam. Ja od razu mówię, ja się nie wypowiadam.
Po prostu. Dobrze czuję, jak drugi dom.
Ale jak to mówi tak ogólnie o szkole?
Dlaczego?
Jest miła atmosfera.
Gabryś.
Cześć, jestem Gabryś. Chodzę do tej klasy, bo jest miła atmosfera i ogólnie jest fajna szkoła.
Iska?
Ja chodzę do tej szkoły, ponieważ są tu bardzo fajne zajęcia sportowe.
Trzeba to inaczej, bo to za poważnie.